Moi drodzy, jesteśmy już po wymianie oleju skrzyni biegów, po pełnej obsłudze olejowej z filtrami, ze wszystkim. I teraz pokażę Wam olej, który wygląda tak, jak wygląda. 130 tysięcy na tym oleju i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie, co przybija? To jest opiłki, które się wytrąciły w trakcie eksploatacji. Także jak ktoś Wam powie lub napisze, że olej skrzyni biegów jest dożywotnio, to życzę powodzenia w słuchaniu tego, co mówi ktoś. Także proponuję go wymieniać, jeśli jest taka możliwość. Macie taką możliwość. 60 tysięcy, 120 tysięcy wymiana na nowy, świeży, bo jak tu widzicie, tego tutaj nikt prawdopodobnie nie ruszał od nowości. Sprawdziłem sobie jeszcze tarczę. Nie jest źle, klocki również. Tutaj popękana tuleja będzie wymieniona na nową. Ktoś tutaj już był też z prawdopodobnie rozrządem, bo widzę, że już ktoś tutaj na czerwono się postarał to zrobić. Podobnie z osłoną rozrządu tam u góry, czyli ktoś tutaj prawdopodobnie już demontował łańcuch i wymieniał go. To jest jedno. Spójrzcie, tutaj tuleja wyrwana, będzie w oryginale kupywana, przynajmniej tak będę chciał zrobić. Kwestia tylko, czy będzie chciał właściciel, to w oryginale również. Tarcza. Przejdziemy sobie dalej. I tutaj też ktoś już był. Tarcze bębny wymieniane. Także na obecną chwilę samochód do jazdy bez wkładu jakiegoś większego, jeśli chodzi o układ hamulcowy. Jest ok. Troszkę przyrdzewiały gdzieś mogło stać, bo to auto jest świeżo ściągnięte. Mam nadzieję, że to nic nie będzie się działo z tym. Także mówię, jeśli chodzi o rdzenie, ma problemu, widzę tutaj dużego. Poza delikatnymi ogniskami korozji, gdzie jest to normalnością w tych samochodach. Także jak się uda złapać, to tak jak tutaj widzicie, to będzie auto jeździło na spokojnie. Także na obecną chwilę kończymy tą pracę przy aucie i oddajemy auto właścicielowi.